W ostatnich dniach w mediach zawrzało. NIK zmiażdżył jednostki samorządu terytorialnego. Czy to nie lekka przesada?
O, rzeczywiście chyba troszeczkę przesada. Natomiast medialnie pokazała się informacja, że jednostki samorządu terytorialnego nie chronią danych osobowych, że NIK zmiażdżył jednostki samorządu terytorialnego. Rzeczywiście, chodzi o wyniki kontroli przeprowadzonej przez delegaturę białostocką w jednostkach samorządu terytorialnego oraz w jednostkach podległych. A kontrola dotyczyła głównie wykorzystania poczty elektronicznej do kontaktów z mieszkańcami. A w przypadku jednostek podległych można powiedzieć o innych kategoriach osób, z rodzicami, z uczniami, z czytelnikami, bo też były jakieś tam biblioteki kontrolowane. No i okazało się, że te jednostki korzystają z tak zwanej darmowej poczty, czyli z kont poczty w komercyjnych serwisach internetowych. Tutaj oczywiście nie chciałbym podawać konkretnych przykładów, jakie to są adresy, no ale każdy z nas chyba, tak, chyba każdy z nas posiada przynajmniej jeden taki adres w takiej darmowej domenie, czyli tak zwany darmową pocztę e-mail.
Znamy je. Dlaczego więc tak trudno jest przekonać administratorów danych do tych rozwiązań płatnych?
Rozmawialiśmy o tym wielokrotnie z różnymi administratorami, którzy rzeczywiście korzystają z tej poczty i tłumaczenia są różne. Najczęstszym tłumaczeniem jest to, że przyzwyczajeni są wszyscy do korzystania z tej poczty, a
Wszyscy znają ten konkretny adres e-mail.
wszyscy znają ten adres e-mail. Natomiast w niektórych przypadkach jeszcze jest takie tłumaczenie, że to jest darmowe, a poczta kosztuje, że to jest drogie. No a nie oszukujmy się, to jakby drogie nie jest, bo ceny rocznego utrzymania skrzynki poczty elektronicznej to jest koszt 17-30 zł.
Zgadza się, to akurat nieprawda. A dlaczego za legalne należy uznać przesyłanie danych osobowych z maili mieszkańców, rodziców, czy tak jak powiedziałeś, innych osób, które korzystają z darmowych kont pocztowych, udostępnianych przez komercyjne serwisy internetowe?
Bo sprawa jest tutaj jakby zupełnie odwrotna. Każdy z nas jako osoba fizyczna może przetwarzać dane, swoje dane, właśnie za pośrednictwem, za pomocą takiego darmowego konta. I w momencie, kiedy jest to nasze jedyne konto poczty elektronicznej, z którym kontaktujemy się, czy za pomocą którego kontaktujemy się z urzędem, czy ze szkołą, czy z biblioteką, czy z GOPS-em, czy z MOPS-em, czy z GOK-iem, no to nikt, prawo nie wymaga od nas posiadania umowy powierzenia przetwarzania danych z dostawcą. Jesteśmy osobą fizyczną, zatem korzystamy z darmowego. I nasze dane mogą nam zostać przesłane przez urząd na takie darmowe skrzynki poczty elektronicznej. Tak samo my, wysyłając jakieś swoje pismo do urzędu jako załącznik, czy jakąś informację do urzędu, do szkoły, do biblioteki, właśnie do Gminnego Ośrodka Kultury, możemy korzystać z darmowej poczty. Natomiast ta jednostka nie może korzystać w ramach świadczonej przez siebie usługi, która jest określona w ustawie, na podstawie statutu czy na podstawie przepisu prawa. Tutaj nie ma przetwarzania prywatnego, to jest przetwarzanie w ramach jednostki samorządu terytorialnego. A więc ta jednostka musi posiadać umowę powierzenia przetwarzania danych z dostawcą takiej poczty.
I sprawę zalegalizować. Co zatem może zrobić jednostka samorządu terytorialnego? Co powinna zrobić?
No, wydaje mi się, że w pierwszej kolejności, żeby mieć spokój, żeby mieć pewność, należałoby przeprowadzić takie sprawdzenie, taki audyt wewnętrzny, który by wykazał, czy potwierdzą się takie zarzuty, które zostały stwierdzone jako nieprawidłowości w innych jednostkach samorządu terytorialnego. I oczywiście nasza kancelaria, jak sama przecież doskonale wiesz, taką usługę właśnie wprowadziła. No i dłuższego czasu te audyty prowadzimy zarówno dla naszych klientów, dla których pełnimy funkcję inspektora ochrony danych, ale też oczywiście jesteśmy gotowi przeprowadzać te audyty dla wszystkich jednostek samorządu terytorialnego, które będą chciały z takiego audytu skorzystać. No i oczywiście, jeżeli zauważymy, że te nieprawidłowości potwierdzają się, no to rekomendujemy dwa rozwiązania. Jedno najprostsze na świecie to założenie skrzynek poczty elektronicznej dla jednostek podległych i nadzorowanych w domenie gminy. A najczęściej domena gminy jest prawidłowa, czyli albo została wykupiona w domenie gov.pl, albo w innej domenie i jest obsługiwana przez zewnętrznego dostawcę poczty elektronicznej, z którym zawarta została umowa powierzenia. To są w zasadzie dwa najlepsze rozwiązania. Jedno to sprawdzenie, a drugie właśnie wykonanie tych zaleceń. Bezpłatne, można powiedzieć, dla gminy byłoby oczywiście, czy dla jednostek, byłoby założenie tych kont w domenie gminy. Oczywiście wymaga to dodatkowo przygotowania porozumienia i zawarcia umów powierzenia pomiędzy jednostkami podległymi nadzorowanymi, a właśnie gminą czy urzędem gminy, który dostarczy to rozwiązanie. No ale oczywiście w tym również pomożemy.
Jasne. Trudny temat na pierwsze spotkanie w drugim sezonie?
Dla nas nie ma trudnych tematów.
Już nie. Ja pamiętam, rozmawialiśmy o tych skrzynkach prywatnych już wiele, wiele lat temu z naszymi klientami. Niektórych dało się przekonać do zmiany, z innymi <laughs> dalej walczymy.
Niektórym zaproponowaliśmy rozwiązanie w naszej domenie i przynajmniej to spowodowało, że nie ma ani jednego klienta w naszej kancelarii, który posługiwałby się.
Tak. Tak. To jest nasz sukces.
To jest nasz sukces. Natomiast to też było rozwiązanie tymczasowe, ale okazało się, że trwa już 2 czy 3 lata i działa.
Całkiem takie na moment, a wcale nie na moment, jasne.
Dokładnie.
Idziemy na kawę.
Idziemy na kawę.